Siema, sorry, że mnie dawno nie było, miałem problem z internetem i chciałem was na szybkości zaprosić na mojego Discorda, gdzie sprzedaję cheaty i różne rzeczy i ostatnio był giveaway, w którym naprawdę mało osób wzięło udział i były zgarnięcia cheaty na tydzień. Więc sobie zgarnął i se polatał, także miłego oglądania. Siema stary, co tam?
Daj fitę, ziomek. Sekunda.
Dobra Marcel, no spokojnie. Słuchaj mnie, Marcelek.
No.
Czekaj, wyłączę to radio, bo mnie to wkurwia troszkę. Ty masz jakieś cheaty? Nie masz cheatów? Coś ten?
Nie mam. Ty masz cheaty?
No tak, zaraz no clipem polecimy na S1. To lecimy.
Serio masz cheaty?
No tak.
Przysięgasz na mamę?
A nie widzisz, jak lecimy teraz?
To ja ci mogę powiedzieć, że też mam.
No, ja wiedziałem. Ja to czułem, Marcelek.
Mam jakiś gówno serwer.
O, tu jest jakiś kondon. To nie jest admin. To jest policjant.
Walimy go.
Jebać cię, panie policjancie.
Zarekirowane, żeby nie było.
Spierdol się, poddaj się. Bo podbiegli pod niego. Panie policjancie, co się stało?
Szermierka. O, on nie zrobi RDMA.
Ja, Galaxy RDM TikTok.
1. ID 1. Chłopie, o się bój go, on ma prezesa.
No.
Ferrari. Nie La Ferrari, tylko Flyhead.
Casti ma problem, żeby się wysłowić.
Chłopie, ja mam jakiś aparat na zęby teraz. Chłopie, i takie dziwnie mówię, że się zaraz zesram.
Ty, tam ktoś był.
Gdzie?
X Bluesy i Ankadish.
A no! Box. Walimy na dziurę, dawaj, dawaj. Można już tu walić, czy RDM?
Wy co? No ta, strzelił do nas. A Magic Bullety pewnie. Skurwysyny.